Witam Was, kochani, jak zawsze bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Barbara Zawada i jestem akredytowanym coachem. Wszystkie info Państwo znajdą pod tym filmikiem, jeśli Państwo są zainteresowani, co ja tam sobie w życiu działam, co ja tam robię, także bardzo zapraszam. Jeśli ktoś będzie chciał pracy 1 na 1 lub uczestniczyć w szkoleniach, to tam również znajdziecie wszystko na mojej stronie www. Kochani, a co najważniejsze, to ja po prostu niezmiernie jestem zawsze ciekawa Waszych opinii i jeśli komuś się podobało, to zapraszam do subskrypcji. Jeśli ktoś chciałby usłyszeć coś na jakiś temat, to też zapraszam do dania mi informacji w komentarzu najlepiej, bo ja staram się wchodzić tutaj codziennie, zobaczyć, czy jest coś nowego. Oczywiście zawsze sprawdzam ilość subskrybentów, bo to jest dla mnie teraz jakby najważniejsze. Jeśli Państwo coś chcieliby, czego jeszcze nie powiedziałam, bo ja mam tam swoje tematy, oczywiście dużo ich mam, nie? Ale jestem otwarta na wszystkie inne działania. Także kochani, dzisiaj też na prośbę jednego z moich słuchaczy będę mówiła o przekonaniach i ten pan chciał, czym są przekonania, jak należy je zmieniać i kiedy je tak jakby bierzemy, chłoniemy do siebie. Ja też dostałam taką inną informację od tego pana, która świadczy, że może chciałby troszeczkę to w inny sposób, ale kochani, ja tu chcę zaznaczyć z góry, że nie wchodzimy na tematy polityczne ani na religijne. Ja opowiem o naszych przekonaniach, jak one działają, jak na nas wpływają. Jeśli ktoś chce sobie do tego swojego skryptu dostosować, to proszę to we własnym zakresie. Ja rozszerzę od siebie to, jak one też działają. Kochani, więc dzisiaj temat jest, czym są przekonania, jak działają i jak możemy je sami zmieniać, bo to jest najważniejsze. Kochani, są takie trzy, jakby to powiedzieć, rzeczy, które są niezbędne dla naszej tożsamości, dla naszego charakteru, dla naszej osobowości. To jest zdrowe poczucie wartości, był filmik o tym, o granicach i właśnie o naszych przekonaniach. To są rzeczy, żebyśmy zbudowali to swoje ja, tą świadomość samego siebie, kim jesteśmy, kim chcemy być. To te rzeczy muszą być po prostu spełnione. Musimy tak jakby się tutaj nie uciekać od tych wszystkich rzeczy, jak zdrowe poczucie własnej wartości, odkryć, czego nam brakuje i zdobyć to. Inaczej mówiąc, tak dostosować swój umysł, poszukać takiej pomocy, żebyśmy to mogli wziąć do siebie i respektować, dalej żyć według tego. Musimy mieć granice, musimy mieć dobre przekonania, bo jak usłyszycie dalej, to wiele zmienia w naszym życiu. Kochani, więc zaczynamy. Czym są przekonania? Przekonania to jest nic innego jak zbiór takich ludzkich czynników funkcjonowania, który odpowiada za wszystkie działania w naszym życiu.
To są takie, na prostą rozum mówiąc, to są takie okulary, które filtrują nam prawdziwą rzeczywistość. I my przyjmujemy tą rzeczywistość za taką, jakie nam te okulary, przez jakie okulary widzimy, tak my ją bierzemy do siebie. Przekonania nie są prawdziwe. Jakiebykolwiek one były, nie są prawdziwe. My ich nie widzimy, my ich najczęściej wchłonęliśmy, kiedy nie znaliśmy jeszcze narzędzi takich, nie mieliśmy dostępu również do tych narzędzi. Najczęściej jako dzieci i jako młodzi ludzie. Później w dorosłym życiu też, ale to zdecydowanie już mniej. Kochani, więc jak mamy, już chciałabym tak od początku, żeby się nie pogubić, bo moja asystentka zawsze mówi, że skaczę troszkę za daleko, więc tak jak już powiedziałam, czym są te przekonania? Kochani, to jest taka myśl, która wpływa na naszą decyzję, ano wiadomo, decyzja kształtuje naszą rzeczywistość. Jak już coś zrobimy, no to już się mleko rozlało i jest rzeczywistość taka, która wcześniej była tylko myśl. Gdyby ta myśl była dla nas prawdziwa, gdybyśmy ją sprawdzili, nie to, żebyśmy ją przemyśleli, bo przemyśleli, kochani, jeśli, tak jak już powiedziałam, te nasze przekonania w życiu, każdy je ma. Ja mam, wy macie, wasi rodzice mieli, wasi przełożeni mają. To jest coś, co do nas chłonie lub ktoś nam, jak byliśmy dzieckiem, ktoś nam powiedział i my przyznaliśmy to jako swoją prawdę. Na przykład mama coś powiedziała, tato potwierdził, ciocia przyszła, która na przykład słucha mamy, uważa ją za autorytet, czy jest przekonana, że zawsze mówią ci dobrze, no to więc my przyjęliśmy to jako prawdę. Mieliśmy niby potwierdzenie od tej cioci, od tego taty, więc uznaliśmy, że to, co mama powiedziała, bo ona tak żyła zawsze. Dla przykładu tutaj mogę powiedzieć taki przykład, że często mi się wydaje, że takie coś mamy, więc powiem coś takiego bardzo pospolitego, że ludzie bogaci to zazwyczaj nakradli. Nie, że tak jakby bogaty to się jest na przykład taki z ojca, tam dziadek miał, no i tam przeszło z ojca na syna, albo po prostu ukradł. To jest człowiek bogaty, a ty musisz, no, rodzice na pewno tak wielokrotnie mówili, może nie nam, ale na pewno Państwo słyszeli, że jeśli będziesz uczciwie pracował, no to będziesz miał kiedyś, nie? Albo jak powiedzą, że jak się będziesz uczył, to na pewno coś będzie w życiu. Kochani, no nie zawsze tak jest. Nieraz się bardzo, bardzo uczymy pilnie, a jeśli człowiek nie umie wykorzystać tej swojej wiedzy książkowej i przełożyć ją na taką, no wszystkiego wiedzieć nie możemy, więc jeśli się uczymy w jakiejś dziedzinie, a jeszcze jakby nas ta dziedzina nie interesowała, tylko mama z tatą kazali iść na takie studia czy do takiej szkoły, ilu z nas tak miało? No wielu.
Poszli do takiej szkoły, skończyli, namęczyli się, nawet może z bardzo dobrym wynikiem, ale okazało się, że to nie było naszą pasją i idziemy do tej pracy za karę. I co? Czasem się może coś przywinie, że człowiek więcej zarobi, ale najczęściej jest tak, że siedzimy w tej pracy za karę i też zarabiamy niezbyt uczciwe pieniądze, prawda? No tak to niestety bywa, więc lepiej jest wybrać zawód, który jest zgodny z naszymi zainteresowaniami, nie patrzeć na te przekonania, które mamy z dzieciństwa, które ktoś nam włożył do głowy. Kochani, ja tutaj chcę powiedzieć, bo to takie przekonania, najgorszymi przekonaniami to są takie przekonania nasze takie tożsamościowe. Co to są przekonania nasze tożsamościowe? Przekonania tożsamościowe to są takie przekonania, które generują nam wiedzę o świecie lub o nas samych. Chyba najgorsze są chyba te o nas samych. To znaczy, że jeśli od dziecka słyszeliśmy, że a ty jesteś głupia, to tak się nie ucz, bo przecież tak ty jesteś głupia. Jeśli dziecko tak słyszy od swoich rodziców, to on przyjmuje to za prawdę. I nawet jeśli on zdobędzie 3 fakultety, 5, a mu tak ciocia, babcia, mama mówiła, jeszcze nie daj Boże w podstawówce i mu tak mówili, to on naprawdę może być profesorem, a on będzie się uważał za głupiego. Czy ona będzie się uważała za głupią? Kochani, bo dziecko jak jest małe, to on chłonie jak gąbka. On nawet nie, dopiero może tam w wieku nastoletnim podważa troszkę to, co rodzice mówią, ale w okresie jak jest dziecko, to przyjmuje wszystko. A nie każde dziecko, nawet w okresie nastoletnim, ma taką odwagę, żeby zakwestionować to, co rodzice mówią. Czasem się po prostu zwyczajnie boją. Albo po prostu uważają, że to, co rodzic mówi, no to po prostu jest najważniejsze. I nieważne, czy ono ma rację, czy nie rację, przyjmuje to za swoją prawdę. Kochani, więc te nasze przekonania o samym sobie są dla nas jakby kluczowe. Jeśli słyszeliśmy coś na swój temat, bo przekonania mogą być takie, które nas budują i które nas niszczą. Bo te pal 6, które nas budują, no ale bym z tym też tak do końca nie przesadzała, ale lepsze są te, które nas budują, jeśli w stanie jesteśmy sobie je tak zobrazować, tak żeby no mama mówiła zawsze, że tam coś super pięknie robię i no będę miała 30 lat i dalej będę uważała, że na przykład ja super sprzątam, nie? No i, ale później jak już będę miała 30 lat, to już będę to tak perfekcyjnie robiła, że jak mąż przyjdzie i tam nie ściągnie butów czy dziecko, no to ja po prostu się wścieknę Bo już nie dość, że będzie mi to dobrze szło, no okej, będzie mi to dobrze szło, ale już będę miała, aż to wejdzie w moją fobię, że w tym moim domu musi być czysto. Więc ja bym na tym... Zawsze trzeba brać to zdroworozsądkowo, że nawet jeśli mama zawsze mówi coś, że ja robię najlepiej, najpiękniej. Ja uważam osobiście, że dzieci powinno się chwalić. Wiadomo, każdy kocha swoje dziecko, jego dziecko jest najlepsze, najfajniejsze. Chwali się dzieci za pracę i za wykonane działania i za trud przede wszystkim, jaki włożyli w wykonanie tej pracy. Jeśli ona jest super zrobiona, to super, to trzeba pochwalić tak, jak ona jest. Ale ja bym tak nie uważała, żeby dziecko po prostu chłonie, właśnie, co to już wcześniej powiedziałam, chłonie jak gąbka, więc żeby dziecka troszeczkę w tą inną stronę też nie skrzywić. Więc uważam, że o tych dobre przekonanie trzeba naprawdę jakby mówić dziecku, że ono wiele może, czy może w niektórym wieku nawet wszystko, że wszystko od niego zależy, ale też mówić, że zależy od jego pracy. I od tego, czy on będzie coś w tym kierunku robić, bo przecież nic nie spadnie z nieba. Chyba takim świetnym przykładem jest to, że jeśli człowiek wygrał na loterii, to on bardzo szybko po jakimś czasie wróci do tej swojej zamożności sprzed wygrania tej loterii. Bo zwyczajnie nie jest tego nauczony i nie wie, jak to po prostu wydaje najczęściej bez opamiętania. No to już jest taki przykład zbagatelizowany, bo chyba każdy go znają, ale najłatwiej jest do tego to przytoczyć. Kochani, ale jednak te przekonania dołujące z nas, które nas ciągną w dół, są najgorszymi przekonaniami, kochani. I z tym należy walczyć. Dlatego, że te dołujące przekonania są dla nas mega niszczące. One nas ciągną w dół. I mamy je tak głęboko zakorzenione, że one najczęściej są od dzieciństwa. To, że jesteśmy gorsi od innych. Kochani, nikt nie jest gorszy. Już to, że jesteśmy głupsi, nikt nie jest głupszy, a to, że jesteśmy niewartościowi, to już bym zakazała mówić w ogóle, dlatego że każdy człowiek na ziemi, ja już to powtarzałam w którymś filmiku, że każdy człowiek na ziemi jest wartościowy. Osoba, która na przykład urodzi się, czy straci wzrok, to ona ma świetnie rozwinięty słuch i świetnie rozwinięty węch. Wiadomo, że lepiej, żeby była osobą widzącą, żeby miała te oczy, które pokazują jej cały świat, ale jeśli się tak zdarzy, to ona ma inne świetne cechy.
Także, kochani, nie dajmy sobie wmówić, że my czegoś nie możemy, co jest w naszym zasięgu życiowym, czy jest do zrobienia jeszcze, bo mamy całe życie przed sobą. Ja akurat jestem taką osobą, która powie, że może nie wszystko, bo w wieku 40, 45 lat czy 50 baletnicą nie zostaniemy, ale jest wiele rzeczy, które możemy sami osiągnąć, które są naprawdę przed nami. Kochani, więc jeśli już wiemy, czym są te przekonania, że to są takie czynniki, które obrazują nasze działania, które pokazują nam świat, otaczający nas świat, który nie jest prawdziwy, nie jest rzeczywisty, kochani. To jest coś, czego my nie widzimy, ale tak jakby mamy nałożone na siebie i my jesteśmy na śmierć przekonani, że tak jest. Kochani, wiele też konfliktów między rodzinami są z jakichś przekonań i ludzie po prostu nie patrzą, czy te przekonania są rzeczywiste, czy prawdziwe, nie dociekają, tylko chcą po prostu mieć swoją rację. To jest takie powiedzenie, chcesz mieć rację czy relację? Kochani, większość z nas ma tak te przyjęte te przekonania, że on nawet nie podlega to wątpliwości, on nawet nigdy nie docieka. Że tak to jest, na przykład można tutaj przytoczyć też pandemię. Ja nie będę wchodziła w temat pandemii, ale wystarczy tylko poczytać na temat pandemii. To jest to, że jest tak rozdmuchane, że czy się szczepić, czy nie szczepić, to w to nie wchodzę. Ale przecież takie rzeczy nie było, to nie jest pierwsza pandemia. Że ktoś tam powie, że nie ma, no kochani, no jest. To, że ona jest tak rozdmuchana, czy tak, czy tak, czy się szczepić, czy się nie szczepić, to jest każdego indywidualna sprawa, ale niestety ludzie nie zagłębią się, nie poczytają, czym to jest i tylko po prostu, a to usłyszałam tu, to z telewizji, to ten mi powiedział, to tam i wyciągamy z tych informacji tylko to, co jest zgodne z naszymi przekonaniami, kochani. Także jak zmienić te nasze przekonania? Po prostu, kochani, się przyjrzeć. Jako dzieci nic nie możemy, bo nie mamy tych narzędzi, które powodują tą lampkę w nas, że ktoś nam coś wkłada, to nie jest zgodne z tym, jako dzieci to nic nie wiem, więc sięgniemy wszystko. Może w tym nastoletnim czasie to też nie, bo wtedy jakby wszystko podlega naszej wątpliwości, prawda? No ale gdy jesteśmy dorośli, już coś tam wiemy o świecie. Nie zadajemy sobie trudu, żeby to, kochani, sprawdzić, czy to, co mama mówiła, czy to, co nasz szef tam na praktyce coś powiedział, czy jakiś szef w pracy, czy on ma faktycznie rację. Więc pierwszą możliwością do zmiany naszych przekonań to jest drążenie.
Jeśli trzeba, to można sobie zapisać to, poszukać w internecie, przeczytać jakieś książki, ale książki takie, no dzisiaj wiele osób pisze książki, które no, nie zawsze należy czytać. No. Ja bym wzięła te takie uniwersyteckie książki, takie, które jednak napisał ktoś, kto ma jakiś autorytet, prawda? I naprawdę w tej dziedzinie autorytet jeszcze bym dodała. Więc kochani, można sobie zapisywać, można, a co jest też fajnym takim sprawdzianem, że jeśli ja rozmawiając z kimś, ktoś tam ma inne przekonanie na jakiś temat niż ja, to bym się przyjrzała sama sobie, dlaczego to we mnie wywołuje jakieś nie zwątpienie, tylko jakąś taką może zdenerwowanie, a wręcz czasem nawet agresję wobec tej drugiej osoby. Że może ona ma rację, trzeba dopuścić tą wątpliwość. Może nie trzeba przyznawać tej osobie racji, ale przyjdę do domu. Kurczę, tak mnie to zirytowało, że ja wezmę, poczytam, jeśli mam dostęp do jakiejś tam wiedzy, zapytam innych osób. No jest dzisiaj wiele możliwości, że można to rozłożyć, to każde nasze przekonanie, nawet o samym sobie, rozłożyć na czynniki pierwsze. Ja mam teraz taką klientkę, z którą będziemy właśnie pracowały z przekonaniami, tymi takimi tożsamościowymi, takimi, które są dla nas mega ważne, które jeśli ktoś ma, a większość osób ma, powinna to rozłożyć. Każde przekonanie po przekonaniu tak głęboko drążyć, aż dojść i powiedzieć sobie, że jak jest taka fajna skala od 1 do 10, a 10 to jest 100, żeby przynajmniej być na te 9. Kochani, bo przekonania o nas samych są dla nas naprawdę, one prędzej czy później wylezą na wierzch. Tak, one wyjdą. Ja powiem wylezą, no bo to tak, żeby do każdego to dotarło, wyjdą na powierzchnię. Czy nie dzisiaj, to za 30, może 30 nie, ale za 10 lat będzie taki moment w życiu, że to wróci do nas. Wróci jak petarda. Także no też jest tak, że przez całe życie jakichś rzeczy sobie nie uświadamiamy, dopiero później. Kochani, więc możemy sobie pisać, możemy rozkładać na czynniki pierwsze i jeśli rozkładamy to na czynniki pierwsze, no to tam już trzeba wiele metod zastosować, bo to zależy co to jest. Prawda? Jeśli mamy przekonanie o sobie, że jesteśmy osobami na przykład, uważamy się za grube, dajmy tak, no to jak mamy schudnąć?
Na początku odejmiemy sobie na przykład słodycze. Oj, moja lampa. <laughs> Odejmiemy na przykład słodycze. Coś to troszkę pomoże, ale jeśli zależy też w zależności w jakim stanie jest nasz metabolizm, jeśli nie będziemy uprawiać żadnej aktywności fizycznej, no schudniemy coś tam na pewno. Ale jeśli dołączylibyśmy do tego aktywność jakąkolwiek fizyczną, to na pewno byłoby to szybciej, czy nasze ciało, w zależności w jakim jesteśmy wieku, będzie jędrniejsze. A myślę, że dla kobiet może nie chodzi tak o zmianę wagi również, ale o to, żeby ta jędrność ciała została taka sama. To tu niestety bez ćwiczeń nie da rady. Czasem nawet lepsze są ćwiczenia, a tą kostkę czekolady można zjeść. Sama jestem czasem, chyba najbardziej by mi było słodycze odrzucić, a powinnam, drodzy Państwo, powinnam. No ale ciężko, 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 to też takie, nie, ja nie mam takiego przekonania, ale na przykład opowiem Wam o swoim przekonaniu, które miałam z dzieciństwa, że mój tato zawsze mówił, że trzeba być człowiekiem odpowiedzialnym i tak mi zostało. Ja swoim dzieciom też tak mówię, że cokolwiek się wydarzy, jesteśmy uczestnikiem, czy my nawet to zrobimy, to po prostu nie uciekać od tego, tylko powiedzieć, wstać, powiedzieć, tak się zdarzyło, mogę to i to, no nie cofnę już przeszłości, bo tego się nie da, ale jedynie mogę to spróbować naprawić i przeprosić za to, ale też nie chciałabym, żeby każdy przez następne 10 lat mi to wypominał. No cóż, zdarzyło się, moja wina, że chodziło o taką odpowiedzialność osobistą, żeby wstać, przyznawać się do błędu. Ja <laughs> również swoim osobom, którymi zarządzam, zawsze mówię, że jak powiecie wcześniej, co się zdarzyło, to jeszcze będzie można coś zrobić. A jak już nam wybuchnie to, no to tylko będziemy z liścia zbierać, ale i tak będziemy musieli sobie dać z tym później radę. Więc jeśli powiecie wcześniej, że coś się zdarzyło, no to możemy to naprawić, nie? Więc kochani, to jest takie tutaj nasze przekonania, a też takim częstym przekonaniem, myślę, że wielu z nas słyszało, jest przekonanie o tym, że ludzie kiedyś, no dzisiaj też, ale myślę, że dzisiaj już w mniejszym stopniu, po prostu jak tam dwojgiem ludziom doszło do jakiegoś tam zbliżenia i osoba została osobą, kobieta zaszła w ciążę, no to kazano się kiedyś żenić, nie? No, bo jak zrobiłeś dziecko, no to musisz się teraz ożenić. No teraz już to poszło do przodu, już ludzie nie myślą, że jeśli się, no wiadomo, są obydwoje rodzicami, to powinni spróbować wychować to dziecko, ale już nie muszą się żenić, już rodzice już na to tak nie naciskają jak kiedyś. A jeszcze no kiedyś za moich czasów tak było. Albo przynajmniej no dzisiaj już myślę, że w wielu rodzinach już tak nie jest, prawda? Ale to jest bardzo takie pokutujące przekonanie, kochani. Więc tych przekonań mogłabym tu wymieniać do jutra, kochani.
Więc proszę pamiętać, że przekonania nie są prawdą ani o nas, ani o świecie. Jest to rzecz, która jest przyklejona do nas, dopóki my tego nie uświadomimy sobie, że to w ogóle jest i że to nie jest prawdą. Ja wiem, że to jest bardzo ciężko, dlatego że my lubimy wierzyć, <laughs> lubimy robić w zgodzie z tym, w co wierzymy. I często jest tak, że jak ktoś dokona jakiegoś wyboru, to tak, no ale ja jestem o tym przekonana. Za 10 lat, albo nawet nie za 10, za 5, okaże się, że to, co zrobiłam, to popełniłam na przykład błąd. Ale wtedy miałam takie przekonanie. Ale dzięki Bogu, że ja jeszcze widzę, że to jest mój błąd i potrafię wyciągnąć z tego wnioski, to tam pal 6, ale gorzej jak całe życie przeżyję w takim przekonaniu, że na przykład trzeba żyć z człowiekiem, którego no, wyszłam za mąż, okazało się, że tam może mnie bił i był pijakiem, ale ja muszę, bo ja tam ślubowałam przecież w kościele. No tutaj tak parafrazuję teraz, no ale różne są sytuacje, kochani, i różne są małżeństwa z różnych powodów. Trochę jest tak, no niektóre związki to jest co chatka, to zagadka, prawda? Także, kochani, przekonania zmieniają się, jeśli my chcemy tego. Naprawdę, jeśli my chcemy tego, żeby je zmienić. I to nie wystarczy tylko to, że my chcemy. My musimy to widzieć i dopuścić do siebie wyjście z takiej strefy komfortu, ale dłuższej strefy komfortu, bo często jest tak, że ludzie chcą się zmienić, ale ich przekonania są tak mocno w nich zakorzenione, że oni, a spróbowali jedną rzecz, a nie wyszło, a to nie, to nie idzie, to nie w tą stronę w ogóle. To przecież no jak, to się nie uda. I ludzie w ten sposób nawet sabotują swoje biznesy, swoje plany życiowe, bo jedna czy druga rzecz im się nie udała, no to nie, no bo przecież on ma takie przekonanie. Więc i to choćby 10 osób mówiło mu, że da radę, tylko musi się postarać. On będzie tak sabotował, że i tak zrezygnuje. Bo on ma na przykład przekonanie z dzieciństwa, że i tak mu się nic nie uda. Kochani, więc warto jest być na tyle świadomym, żeby rozłożyć to swoje przekonanie na czynniki pierwsze i powoli nawet każdy etap zapisywać. Ale kluczem jest pierwsze uświadomić sobie, że to przekonanie rządzi nami, że to nie jest prawda, nigdy nie jest. Przekonanie nigdy nie jest prawdą. To jak my chcemy w to wierzyć, tam, a ona, wiesz, ona nie powinna z tym się związać, bo oni tam do siebie nie pasują. A później się rozeszli, na przykład z innego powodu, na przykład, a oni, no przecież mówiłam, że nie pasują do siebie, no przecież mówiłam, że nie pasują.
Także, kochani, to trzeba zobaczyć i trzeba rozłożyć na czynniki pierwsze. To jest zazwyczaj ciężka praca i wymaga dużego czasu i dużej takiej dyscypliny własnej i determinacji. Nie znowu wejście z jednego przekonania na drugie. A, że ja to wiem, to tak nie ma być, to ja to teraz zrobię tak, bo mam takie przekonanie, ale mam drugie przekonanie, które mi mówi, że jak to, to tylko jest ta droga, nie ma innej. Więc nawet jak ktoś mi powie, że jak ja nie pójdę w tą stronę, a pójdę w inną, to i tak to będzie złe. Bo moje trzecie przekonanie jest takie, że ja i tak na przykład sobie nie poradzę. Kochani, przekonanie to jest taka ogromna siła, która może nami kierować naprawdę przez większość część życia, jak nie do końca życia, kochani. Przekonania bywają dla nas miażdżące. Ja wręcz powiedziałabym, że miażdżące. Kochani, więc warto, każdy człowiek jest wartościowy, każdy. Jeśli mamy przekonania takie, które nam mega utrudniają życie, bo są takie przekonania, na które nie mamy, które nam nie przeszkadzają, jakbym to powiedziała. Czasem ktoś ma tam, że kot przebiegnie, czarny kot przebiegnie przez ulicę. A to dzisiaj będę miała coś złego i zacznie padać deszcz. A mówiłam, że będzie coś złego, bo padał deszcz. No to takie przekonanie to nie jest jakby dla nas uciążliwe, nie? Bo przecież jak ktoś <laughs> łatwiej komuś przewidzieć przyszłość, jakby powiedzieć do tyłu niż do przodu, nie? Także kochani, jeszcze raz powtarzam. Ciężka praca, ale przekonanie można zmienić. Czemu ja tak zawsze nie chcę kończyć filmiku tak, żeby to dla Państwa nie zostawiać żadnej nadziei. Kochani, życie jest dla osób, które chcą się rozwijać i chcą mieć świadomość tego, żeby żyć szczęśliwie, żyć dobrze, tak, żeby czerpać radość z tego życia. To nie chodzi o to też, żeby zawsze być szczęśliwym, bo to też inna jest zagadka, czy co dla kogo jest szczęściem. Ja myślę, że czym jesteśmy starsi, też to szczęście łatwiej doceniamy, te mniejsze rzeczy i wydaje nam się, że jesteśmy bardziej szczęśliwsi. A podobno apogeum jest tak przy 48 roku życia, że człowiek już się godzi z niektórymi rzeczami, ale ja myślę, że akurat przekonania to mogą zniszczyć fajne relacje, prawda? Szczególnie te do widzenia. Najpierw te najgorsze są te przekonania względem nas samych, a później do widzenia świata, nie? Że na przykład, które najczęściej nam rodzice dali, nie? Że ty sobie tam nie jedź za granicę, bo sobie nie poradzisz. To, że tak, to zależy, co dla kogo jest poradzenie się, nie? Także mówię, tu może przekonanie gonić przekonanie, jeszcze być zupełnie inne. Także kochani, Pracujemy coraz bardziej. Ja myślę, że jak będziecie oglądać mój kanał, ja tu będę o tylu rzeczach mówić, że będziecie dopiero świadomi. Także kochani, powoli, powoli. Ja zawsze mówię, że zapisywanie sobie, czasem jak coś się powie na głos, to już w ogóle inaczej. Jak ja nagrywam te filmiki, a mówię to na głos, to zawsze inaczej niż mam ten swój scenariusz, bo ja robię scenariusz. Kazali mi, więc robię, żeby nie być chaotyczna. Więc kazali, to robię. Tak, słucham się. No, więc ten filmik za każdym razem, co nagrywam, wychodzi każdy inny. Dlatego, że ja chciałabym zawsze przekazać tutaj troszeczkę siebie. I po to, żeby dla każdego to było takie płynne i zrozumiałe. W sensie, żeby to trafiło do przeciętnego Kowalskiego. Ja sobie tego życzę sama sobie. Kochani, będzie wszystko dobrze, że nie ma się co... Internet jest tak duży, że tyle rzeczy można znaleźć w internecie. Jest książek, jak ktoś lubi czytać, e-booki. Także, kochani, z wszystkim możemy dać sobie radę, tylko co najważniejsze, chcieć, mieć otwarty umysł, poddawać wątpliwość, jeśli ktoś nam to wrzucił kiedyś do głowy, a czemu tak? A przecież ja się z tym nie zgadzam. Znaleźć taką przestrzeń w tym, żeby się rozwinąć. Bo porzucenie starych przekonań to jest naprawdę, naprawdę wielka sztuka, szczególnie o tych, które dotyczą nas i naszego patrzenia na świat. Kochani, ja myślę, że trochę naświetliłam, jak sobie z tym poradzić. Także jak zawsze bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do subskrypcji i do komentarzy. Jeszcze raz dziękuję, że tutaj spędziliście te prawie pół godziny ze mną. Także kochani, wszystkiego dobrego i nie dajmy się naszym przekonaniom. Pa, pa!